Tak jest. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej poświęconej no, bardzo ważnemu wydarzeniu, jakie nas czeka za dwa tygodnie niecałe, czyli jak mówią komentatorzy, jedne z najważniejszych, jak nie najważniejsze wybory e, w historii na pewno e, Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Witam serdecznie prezydenta miasta Wałbrzycha, pana Romana Szełemeja. Jest z nami zastępca prezydenta, pani doktor Sylwia Bielawska.
Dobry.
Dzień dobry. Jest młodzież z wałbrzyskich szkół, ale są też przedstawiciele Młodzieżowej Rady Miasta Wałbrzycha. Dzień dobry. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Jak blisko muszę stanąć, tak?
Jest dobrze. Jest dobrze.
Jest dobrze. Szanowni Państwo, właściwie zwracam się chyba bardziej do, do moich koleżanek i kolegów, e, mieszkańców Wałbrzycha, uczniów wałbrzyskich szkół. Zwracam się do przede wszystkim ludzi młodych. E, ta kampania, którą widzimy tutaj, e, w takim właśnie naszym wałbrzyskim, wałbrzyskiej odsłonie, kampania Nie śpij, bo cię przegłosują, jest kampanią ogólnopolską, która ma na celu zmobilizowanie do głosowania jak największej liczby Polek i Polaków. Niezależnie od tego, na kogo mają głosować, powinni mieć świadomość, że ci, którzy nie głosują, w istocie nie decydują o tym, jakie będzie ich życie. Kampanię tą prowadzą samorządy. Ona się zaczęła w Gdańsku, a ta stylizacja tego napisu Nie śpij, bo cię przegłosują nawiązuje w oczywisty sposób do loga Solidar-, do logo Solidarności i tego hasła, które przyświecało w osiemdziesiątym dziewiątym roku czwartego czerwca w czasie wyborów, w czasie których pożegnaliśmy P R L. Te wybory piętnastego października właśnie również symbolicznie w nawiązaniu do tego logotypu hasła Nie śpij, bo cię przegłosują, porównywane są co do wagi do właśnie wyborów czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku. Głównie adresujemy to hasło i tą kampanię o udział w wyborach. Adresujemy i kierujemy przede wszystkim do ludzi młodych, do kobiet, dlatego że we wszystkich badaniach okazuje się, że ludzie młodzi niechętnie głosują i to nie tylko w Polsce. Również kobiety, również młode kobiety z jakichś niezrozumiałych powodów uważają, że to ich nie dotyczy. Chcę powiedzieć, że te wybory dotyczyć będą nas wszystkich, ale przede wszystkim będą dotyczyć młodych ludzi, bo one w istocie tak naprawdę według tych ocen Programów wyborczych głównych środowisk politycznych określą, w jakim kierunku Polska ma pójść. I o ile osoby w średnim wieku i senioralne też powinni głosować, to najbardziej powinni głosować ludzie młodzi, bo oni nie mają świadomości tego, że za pięć, dziesięć lat to może być zupełnie inny kraj niż ten, który widzą obecnie i ten, który sobie wyobrażają. Dlatego ta kampania Nie śpij, bo cię przegłosują adresowana jest do ludzi młodych. Niech idą głosować. Bardzo wiela, wielu uczniów klas czwartych to już są ci, którzy będą po raz pierwszy głosować. Spotykamy się więc dzisiaj na Placu Miejskim, na Placu Magistrackim, ale od kilku dni widać to hasło w wielu różnych miejscach Wałbrzycha, w wielu różnych miejscach Polski, na wielu nośnikach również wirtualnych widać to hasło Nie śpij, bo cię przegłosują. W tym duchu będę spotykał się z uczniami szkół ponadpodstawowych i klas czwartych, żeby ich zachęcić do udziału w wyborach piętnastego października. Jeszcze raz y, przypominam, i tak mówią seniorzy, właściwie można powiedzieć weterani walki opozycyjnej lat osiemdziesiątych o wyborach czwartego czerwca, że te wybory są tak samo ważne jak tamte i oni chodzą i mówią do młodych ludzi: nie śpij, nie zostawaj w domu, idź na wybory piętnastego, bo się okaże, że ktoś inny zagłosował za twoim życiem. I dlatego to jest takie, takie ważne.
Pani prezydent, prosimy bardzo.
Szanowni Państwo, a przede wszystkim wy, młodzi ludzie, wy, którzy po raz pierwszy stajecie przed możliwością dokonania jakże ważnego wyboru. Zapraszam was wszystkich piętnastego października do U R, abyście w sposób praktyczny mogli zadecydować o tym, jak będzie wyglądało wasze życie przez najbliższe cztery lata, ale jednocześnie, żebyście mogli wszystko to, co usłyszeliście w szkole, na lekcjach między innymi historii i teraźniejszości, na lekcjach W O S u, żebyście w sposób praktyczny zastosowali i wykorzystali przysługujące wam prawo. Spotykając się z młodymi ludźmi, bardzo często słyszę, że oni mówią, polityka mnie nie dotyczy, polityka mnie nie interesuje, na politykę mam jeszcze czas, ale kochani, polityka was dotyka każdego dnia. To, że macie w tej chwili przepełnione klasy, To jest sprawa polityki. To, że czekacie pół roku na wizytę u specjalisty, kiedy potrzebujecie wsparcia, to jest sprawa polityki. To, że nie możecie być może, jeżeli zmienią się czasy, że niedługo być może nie będziecie mogli wyjechać za granicę, nie mając paszportu, to również jest sprawa polityki. I dlatego unikanie odpowiedzialności, nie branie tej odpowiedzialności w postaci nie pójścia na wybory jest ogromnym błędem, który dotknie was najszybciej, bo to całe życie przed wami. To wy musicie sobie ułożyć tę rzeczywistość. Dlatego proszę, zwracam się do was, wykonajcie ten gest i idźcie piętnastego października na wybory. Ale nim pójdziecie na te wybory, zapoznajcie się z sylwetkami kandydatów. Nie głosujcie na listę być może, ale zagłosujcie na osobę, której uwa-, ufacie, do której macie zaufanie albo która jest dla was autorytetem i zagłosujcie na tę osobę. Pamiętajcie, że nie biorąc udziału w wyborach, tak naprawdę pozwalacie, że ktoś inny decyduje o tym, jak będzie wyglądało wasze życie. I pamiętajcie też jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Każdy, dosłownie każdy głos się liczy. To nie jest tak, że nie pójdę, bo mój jeden głos nic nie zmieni. Bo jeżeli ten głos pomnożymy przez tysiące i miliony, to do urn nie pójdzie kilka milionów osób. A chodzi o to, żeby poszli wszyscy ci, którzy mogą. A wy, młodzi ludzie, zwłaszcza ci, którzy po raz pierwszy będziecie głosować, macie wyjątkową historyczną szansę, ponieważ bierzecie w najważniejszych po osiemdziesiątym dziewiątym roku wyborach. Macie taką możliwość, skorzystajcie tej, z tej szansy, nie dajcie sobie tej szansy odebrać. Zapoznajcie się, wybierzcie i piętnastego października idźcie do urn i skreślcie, oddajcie głos na tę osobę, którą popieracie. Wykonajcie ten gest po to, żeby wasza przyszłość była jak najlepsza.
Dziękuję bardzo. Prosimy przedstawiciela Młodzieżowej Rady Miasta Wałbrzycha. Przedstawicielkę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę wybaczyć, ale w tym krótkim przemówieniu będę starała się zwrócić głównie do moich rówieśników. Rówieśników, który, którzy mają realny wpływ na to, co zdarzy się z losami naszego państwa. Proszę Państwa, chciałabym, aby te wybory były szczególne i są szczególne. Zwracam się do osób, które są osobami w moim wieku, które są osobami mogącymi głosować. Pamiętajmy, że to właśnie teraz mamy realny wpływ na to, jak nasze życie będzie wyglądało w przyszłości, jak nasze życie potoczy się dalej. Więc zagłosujmy. Zróbmy to dla siebie, dla innych, być może dla naszej rodziny, być może dla nas samych, bo to w końcu my będziemy tutaj najdłużej.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i chciałabym również przytoczyć bardzo ważne słowa. Pamiętajmy, że jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Wyśpijmy się piętnastego października dobrze. Dziękuję bardzo.
Przedstaw.